Drodzy moi, dzisiaj kolejna katecheza, tym razem widzicie w rzeczywistości szkolnej, w przestrzeni szkolnej, a więc nie do końca domowa, ale myślę, że cały czas aktualna. Moi drodzy, dzisiaj troszeczkę o ekumenizmie. Co to takiego jest? Czyżby kolejny z izmów, którymi mamy nakarmić swój intelekt, bo przecież i na polskim, i na historii, i na filozofii, a tutaj nagle jeszcze na religii. No tak, ekumenizm, moi drodzy, czyli takie wielkie marzenie, tak bym powiedział, wielkie marzenie, czy spełnione, czy możliwe do spełnienia. Ekumenizm, moi drodzy, to są wszelkie dążenia do jedności chrześcijan. Wiemy dobrze, że chrześcijaństwo nie jest monolitem, nie jest czymś niepodzielonym. Wiemy dobrze, że przez historię narosło wiele konfliktów. Ekumenizm to dążenie do zjednoczenia wszystkich wyznawców Chrystusa. Te pierwsze podziały były już, o czym nam przypomina katechizm Kościoła katolickiego, od samego początku obecne w Kościele. My mamy często taki bardzo wyidealizowany obraz pierwotnego Kościoła, ale już czytając Dzieje Apostolskie dostrzegamy, że również i tam były już pierwsze podziały. Dlaczego? Dlaczego Kościół jest podzielony? Odpowiedź jest bardzo prosta. Z ludzkiej natury, z powodu ułomności ludzkiej natury, tego, że nieraz dążymy do konfliktów. Nie tylko ich nie chcemy uniknąć, ale nawet i dążymy do tych konfliktów. Ekumenizm to z kolei wszelkie działania, które podejmujemy, aby zjednoczyć chrześcijan. Mówi się często o takich trzech podstawowych rodzajach ekumenizmu. Pierwszy to ekumenizm dogmatyczny, czyli staramy się uzgodnić pewne prawdy wiary, czy dojść do właściwego ich rozumienia właśnie na poziomie takim teologicznym, ekumenizm dogmatyczny. Po drugie, mówimy o ekumenizmie modlitewnym. Mamy tę intencję cały czas gdzieś w pamięci, zresztą to jest intencja Jezusa. Jezus modli się przecież w tak zwanej modlitwie arcykapłańskiej, czyli w siedemnastym rozdziale Ewangelii według świętego Jana. Ojcze, aby stanowili jedno, jak ja z Tobą jedno stanowię. I o to też się modlimy. Mamy tydzień modlitw o jedność chrześcijan, który zawsze ma miejsce między osiemnastym a dwudziestym piątym stycznia. Ale mamy też trzeci rodzaj ekumenizmu i chyba ten, który nam jest może najbliższy i też może dostępny niejako dla każdego z nas, czyli ekumenizm praktyczny. Takie praktyczne dążenie do jedności, podejmowanie wspólnych działań.
Dobre kontakty sąsiedzkie. Mamy takie rejony przecież także i w Polsce, gdzie katolicy, gdzie ewangelicy, ale też katolicy i prawosławni żyją obok siebie. Albo nawet żyją w rodzinach razem, budują te rodziny. To jest jak najbardziej ekumenizm praktyczny, czyli podejmowanie wspólnych działań, dobre kontakty sąsiedzkie, wzajemna pomoc w takich najprostszych sprawach, w takich najprostszych elementach. Ale też dążymy do tej jedności, bo to jest wola Jezusa Chrystusa, ale myślę także nasza. To dążenie, taka tęsknota za jednością, taka tęsknota za byciem razem, mimo różnic, mimo różnic, moi drodzy. Być może tych różnic, myślę nawet na pewno tych różnic nie zniwelujemy. To nie będzie tak, że wszyscy uzgodnimy jakąś wspólną wersję. Chodzi o coś innego, chodzi o jedność w różnorodności. I właśnie w ten sposób nam przedstawia ekumenizm wspólnota Kościoła, nauka soborowa, nauka katechizmu. Nie mamy wyrzec się swojej tożsamości. Czasami nam towarzyszy taka, taka obawa, co z moją tożsamością. Jeżeli mam takie obawy, moi drodzy, to znaczy najczęściej, że nie jestem do końca pewny swojej tożsamości katolickiej, że nie znam do końca nauki katolickiej i dlatego czasami obawiam się kontaktów, obawiam się spotkania, obawiam się jakiejś konfrontacji. No, że gdzieś tam wyjdzie y, moja y, niewiedza, może moja ignorancja, no to tłumacząc z łaciny to jest to samo, y, co do treści, co do y, dogmatów mojej wiary. A zatem, moi drodzy, niech nasza katecheza, niech nasze pogłębianie także wiary, pogłębianie wiedzy będzie takim elementem, który ja dołożę do starań o jedność chrześcijan. O to, by każdy z nas dokładał tą malutką cegiełkę do, do jedności. O przywrócenie jedności powinien troszczyć się cały Kościół, zarówno wierni, jak i ich pasterze, czytamy w katechizmie. Nie jest to więc tylko zadanie papieża, biskupów, kapłanów, diakonów, tych, których określamy hierarchią kościelną, ale powinno to być dążenie całego Kościoła. Czytamy zresztą o ekumenizmie w katechizmie Kościoła katolickiego przy okazji omawiania przymiotów Kościoła. Znamy doskonale cztery przymioty Kościoła. Jeden, święty, powszechny i katolicki. I właśnie przy tym fragmencie jeden Kościół katechizm przypomina nam o ekumenizmie. Oikumene, dbanie o wspólny dom, stąd nazwa ekumenizm. Obyśmy o ten wspólny dom potrafili każdy z nas na swój sposób dbać.